Wykonawca zakończył już prawie prace budowlane w nowym ośrodku zdrowia w Gryfowie Śląskim. Po wszystkich odbiorach szpital ze Zgorzelca będzie prowadził przychodnie.
Przyjęłam to wyzwanie i, i zaufanie, jakim również burmistrz nas obdarzył. Lubię robić coś, co służy ludziom. Wydaje mi się, że mamy dobre zaplecze diagnostyczne, mamy dobrą kadrę specjalistyczną i możemy oczywiście ten zakres świadczeń poszerzyć na miasto Gryfów.
Szpital zajmie się w pełni wyposażeniem przychodni oraz zatrudnieniem pracowników.
My nie sprzedajemy tego ośrodka, my go użyczamy na czas nieokreślony dla jednego z najlepszych szpitali, który podjął się prowadzenia tej trudnej, odpowiedzialnej misji, jakiej jest dostarczenie usług zdrowotnych na dobrym poziomie. Myślę, że Państwo się przekonają, że to był najlepszy wybór po prostu z możliwych.
Skoro jest tutaj takie zapotrzebowanie, a według badań epidemiologicznych jest to biała plama, dlatego chętnie, chętnie no, z, z duszą na ramieniu w sensie uzyskania kontraktu i sprostania zapotrzebowania mieszkańców, ale my jesteśmy absolutnie w stanie stworzyć taką opiekę i podstawową, i specjalistyczną, i obsługę diagnostyczną. To, co jest najważniejsze dla pacjenta.
Nowa przychodnia będzie świadczyć usługi podstawowej opieki zdrowotnej, fizjoterapii i gabinetów specjalistycznych.
Budynek już jest właściwie dokończony, poza pomieszczeniami, które są przeznaczone na tomograf komputerowy i na rentgen. I na rentgen. Ze względu na to, że te dwie poradnie, te dwa pomieszczenia wynikły w trakcie już przeobrażenia całej przychodni, brakuje nam środków finansowych.
Jeszcze brakuje do pełni zakończenia pracy około trzystu tysięcy, ale podjęliśmy nasze starania dzięki naszym gryfowskim przedsiębiorcom i różnym fundacjom, że te środki uda nam się pozyskać, żeby to po prostu zakończyć.
Gmina musi zająć się jeszcze kosmetyką terenu.
W tej chwili został wyłoniony wykonawca na wykonanie terenu wokół budynku, czyli zagospodarowania całego placu, który przynależy do przychodni. Myślę, że do momentu, kiedy tak naprawdę zostanie uruchomiona już przychodnia przez szpital, teren też będzie już zagospodarowany.
Szpital i gmina chcą zrobić wszystko, żeby przychodnię otworzyć na początku października tego roku.